Siema, witajcie widzowie, ja jestem Micher i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale po dłuższej przerwie. Kolejnej w sumie zresztą na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w One Armed Robber z Szymonem. No oczywiście nagrywam wstęp, zaraz sobie go usłyszycie. I ja już w sumie nie będę przedłużał, zapraszam was do odcinka i robię. No w sumie,
Tak, siemano.
no siema. A, już.
Ale łysy jest.
Tu broń przygotował. Co?
Łysy. O.
Co łysy?
No ty byłeś łysy.
Aha. Ja nie jestem łysy.
Musimy minimum zabrać 15 tysięcy dolarów.
Mam... No nie.
Co?
Nie no, żartuję. Okej, to czekaj. No. Dobra, weszło.
Dobra. Halo. Co się dzieje?
Namierzyli nas.
A! Chłopie, dźwięk! Dźwięk się.
O, to jest głośne!
Czemu to takie głośne jest? A jak ten dźwięk?
Uważaj!
Jak dźwięk wywalić? Bo to za głośne jest. Czemu to takie głośne jest?
W settings powinieneś mieć. Ja też sobie w sumie trochę ściszę.
A i? No dobra, już ściszyłem sobie. Nie mogę, co?
Dobra, no gdzie uciekasz? Dobra, ja tu przychodzę z torbą i okradamy. Myszka.
Dobra.
Albo ty idź po torbę, ja odganiam policję, co?
Możecie... O, a ty, gdzie jest torba?
Tu masz.
Ale co ja mam wziąć w torbie?
Kasę. Zbieraj kasę i te rzeczy różne.
Dobra.
Zbierz wszystko, co się zmieści tam i później wracamy, dobra?
Biorę. No i odbijają chyba. Tu wolę wszystko. Co się dzieje?
Nie ogarnąłem, że policjant za tobą był.
Też. Dobra, szybko tutaj wszystko bierzemy. Możecie zasubskrybować mnie i Michera.
A, bo zapomniałem powiedzieć, wpadajcie na kanał Szymona, bo... No.
Bo...
Nagrywa.
No. Dobra, tutaj wrzucam.
Ja to zabieram, ty się zajmujesz policją. Bez skład.
Dobra.
Dobra.
O nie, nie zauważyłem, że słoci przyszli.
O kurde! FBI! FBI weszło. Ale wystraszyli mnie.
Możesz szybciej?
Jak wchodzą. Nie wiem, ile mam, bo się wszystko rozwala.
Strzelają do ciebie?
Nie, to ja. Chyba i zaraz przyjadą kolejni.
Mhm.
Czy szybko. Nie wiem, ile uzbierałem. Maksimum muszę 15, żebyśmy pojechali sobie. O, widzę, że tam prąd robisz.
Teraz możesz. No, teraz możesz.
Kurde, czemu to jest... Dobra. Ej, nie ma ich. Na razie.
Na razie, ale ja już ich widzę.
Aha.
O Jezu, ile ich jest! Więcej was matka nie miała?
Aha. Ja to zbieram. Policjant.
Obecnie umieram.
Ja też. Co jest? Ile tu ich?
Chociaż nie. Dobra, żyję jednak. Albo jednak nie.
Ej, zabierać torbę już? Czy mogę?
Nie wiem. Nie wiem.
Dobra. O, już nie ma prądu. Let's go. I teraz nic nie strzelaj, bo wtedy mam dużo więcej czasu na zebranie. Aha, już przyjechali kolejni. Wynocha. Dobra, ale zabieram, bo ta torba pełna jest. Biegnę szybko do samochodu. Torbą. Zobaczymy, ile mamy już uzbieranego tego hajsu. 6000! O chłopie!
A ile potrzebujemy mieć?
No dawaj. A z tego 15 maksimum.
Ile musimy mieć? Mhm.
Gdzie jest drugi worek? A tutaj. Biorę kolejny. Ej, nie, assassin tu jest! Pa! Trzeba go zabić.
Gdzie?
Dobra, trzeba więcej brać rzeczy. Potrzebujemy 15K. A bo jeszcze się dostaniemy do tego. Do sejfu. Spróbuję się dostać do sejfu. Trzeba otworzyć na górze. Dobrze. Szybko idę otworzyć. I lecimy do...
Ja kible przeszukuję obecnie. Jest ciekawie. Ciekawie tam mają w tych toaletach.
No fajna ta gra.
No, ciekawa.
Jeszcze jest więcej map do rabowania.
No, to co możemy je robić. O kurde! Co tam, nygusy?
Niga. Dobra.
Będzie cicha. Dobra, cicho.
Po cichutku zbieraj kasę.
Było? No, musimy jak najwięcej. Musimy zdobyć.
Tymczasem po cichutku. Na pełnej bombie. O Jezu! Już z tarczami przyszli! Z tarczami!
O nie. No i pięknie i się ciężko da. Trzeba im też szkło wybić chyba. Ej, co jest? Ej, ciężko rozwalić jest. On ma szkło niezniszczalne. Jest to, albo trzeba w rękę. W rękę trzeba go.
Idą!
Z tymi tarczami w rękę ich strzelaj. Ci, którzy mają tarczę. Jeszcze szybko to zabieram.
Idą, kolejni, kolejni.
Ej,
Tak. Ej, chodź, tu safe jest!
musisz tam zrobić. Tylko ich trzeba rozwalić. Dobra? Gdzie safe? Biegnę. Gdzie ten safe? O kurde, trzeba to otworzyć.
Tu.
Trzeba wszystkie te powery, ja lecę na górę, bo tam...
Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
O dobra, ty to robisz. A co ty tak myślisz, że to robi? Działa? Czy nie?
Tak, no. Działa, bo robiłem tutorial przed chwilą jeszcze, żeby sobie ogarnąć, jak to działa mniej więcej ta gra.
Dawaj.
Aha, że nie zadziałało.
Nasza misja zniszczyć destroy. Dobra, to musimy... Chodź ze mną, chodź ze mną. O, musimy iść powerboxy, żeby to ten zasilacze, żeby otworzyć.
Tak, no właśnie tu widzę jednego.
O, wiem, lecisz. Ja pilnuję, ja ci będę pilnował. O chłopie. Do widzenia, do spania, do spania, do spania. Do spania.
S, cichutko, chłopaki, idziemy spać.
Dawaj szybko. O dobra.
O, tu już potrzeba.
Na górę trzeba, po schodzie.
O! A, to ty.
No.
Się wystraszyłem ciebie.
No.
Kurde, gdzie...
Ostatni powerbox. I wtedy no wtedy będziemy mogli otworzyć.
Ja wiem, gdzie jest ostatni powerbox i teraz tylko się dostać do pomieszczenia z nim.
O, tu masz wiesz.
O.
A możecie w komentarzach napisać, czy byście chcieli ten one armed cook, ten, no, cook. One armed cook.
Ale pamiętajcie, widzowie, że ja się tam nie znam.
Gotowanie jedną ręką. Co Assassina znalazłem. Czy jak on tam ma.
I kurde, oni są śmiertelni.
O! Weszli do mnie na górę, weszli do mnie na górę, ała, ała, ała. Idź, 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 wyjdź, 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 won. Poszedł mi stąd.
Co się dzieje?
Kolejny mi tu przyszedł.
Ja dednę, ja dednę. No. Ktoś mi napisał, kurde.
Drzwi zamykaj!
Co tu się dzieje? Do spania!
Mogłeś drzwi zamknąć!
Nie, ale ja nie otwierają drzwi. Oni nie umią to otwierać. Co ty myślisz, że oni nie umią otwierać drzwi?
Aha!
Ile tu jest ich?
Dużo.
Co jest?
O!
Oni mnie nie widzą. To ja amunicję pozbieram.
Spać!
Aha,
Spać!
więcej ich matka nie ma?
No właśnie chyba ma.
Ej, co stało? Ej, zobacz, co z nim się stało? Się w drzwi wjechał jakoś.
Otworzyło się! Safe się otworzył!
A gdzie torba? Dobra. Szybko, szybko. Szybko, szybko.
Mogę mu bombę zawalić? Ja nie mogę.
Kurde, zamknięte drzwi są. Musisz otworzyć
Dlatego... Właśnie dlatego idę po wiertarę, tylko nie mogę jakoś wejść.
Idę ci pomóc. Z drugiej strony, kurde. Gincie do spania. Dobra. O, musi spać. Daj szybko, szybko. Przez te trapy mnie wkurzają.
Zamknij za nami drzwi.
Zamknę drzwi.
Chodź, ja już jestem w środku.
Dobra. Dawaj, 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 szybko musimy to zrobić. Szybka akcja. Nie strzelałem. O chłopie, tu stoi ty. Gin. Dobra, starczy mu zginął. Nie ma ich? Nie ma więcej.
Dobra, już jest.
Po cichu. Otwieraj. Dobra. Dobra.
Dobra, ja ci tu będę pakował.
Dobra i teraz. No.
Kurczę.
<laughs> Zegarek Rolex.
A tu ciekawe rzeczy się robią.
Ja chyba na... Aha.
Albo dobra, ty pakuj kasę, ja ich zabijam. Może inaczej zrobimy sobie. O hell no, o hell no, umieramy. Zamknąłeś mnie! Zamknąłeś mnie.
<laughs> Uciekaj. Do autobusu.
Ale kasy nie zebraliśmy.
Aha! O 20 tysięcy, dawaj szybko!
A ile musimy mieć?
No 15 minimum, możemy jechać, musisz szybko iść. I pojedziemy sobie. Dawaj szybko.
Dobra, wybombiam okno. O Jezu, to ty.
Dawaj, dawaj. <laughs> Dawaj do samochodu! Jedno do dwóch. Dawaj, no tutaj! Do mnie chodź!
Czekaj, idę do ludzi strzelać.
Ja pierdolę.
Nie, żartowałem.
No tutaj.
Idę już.
Uciekam.
Jest, udało nam się.
20 tysięcy. Dwa. Drugi level mam.
Nie gadaj, że nam odjęło kasę za to, że zabiliśmy cywili.
Chyba nie.
Odjęło nam kasę.
Serio?
Aha.
O, ja mogę kupić za 50 koła. Mam. Jak?
Dawaj inną mapę jakąś.
Też podrapanie się.
Gdzie?
Drapałeś się?
Nie.
Musiałem się podrapać.
Dobra, to jaka mapa? Idę.
I love you, resolutions.
No ja nigdy jeszcze nie grałem. Dawno jeszcze raz. Dawaj, Liberty Hawkton.
Dobra, let's go. Let's go, widzowie.
A ile w ogóle film będzie trwał?
Let's go. No nie wiem, no myślę, że ten zrobimy banki i możemy kończyć w sumie.
No.
Oj. Przypadkowo.
No ile trudno.
Aha! Jeszcze tylko strzelałem. Przepraszam.
Co się dzieje?
Przepraszam bardzo, my tu tylko do kolegi przyszliśmy. Do banku.
No, żeby wpłacić pieniążki. No.
Weź torbę, weź torbę, weź torbę, ja zabijam, ale nie zabijaj cywili. Cywili nie zabijaj.
Dobra.
Idź po torbę.
Co z nim nie tak? Gdzie to?
Ja skuję tu ludzi.
Dobra. Biorę torbę.
Dobra, skułem typa.
Dobra.
Typów.
Okej. Dobra, robimy to.
A ty mi się nie podobasz, to ty idziesz do odwalenia.
O, to FBI jedzie. A nie, to są policjanci. Uuu. Robisz się? Zaraz się skończy power box.
Idzie FBI.
Kurde, tu są wiertarkę. Idę po wiertarkę. Oni skąd oni? Oni znikąd nie wychodzą, oni tak po prostu tak sobie wychodzą.
Oni się z dupy biorą po prostu, nie?
No. Wiertarka jest sprawdzam tutaj. Zaraz będzie kolejny powerbox do sejfu. Wierci się, wierci się, wierci się, wierci się.
Dobra, poczekaj, bo Powerboxa... Jakiś typo tu Powerboxa rozbrajał.
No tak, bo niektórzy tak przychodzą.
Ale że matka go tak nie wychowała, po chamsku się wprosił, ani mrumru.
O ja!
Tylko od razu przyszedł i już rozbraja nawet. Aha, umarłem.
Jak? Mogę ci pomóc.
To zabij najpierw typu.
Dobra, gdzie ty jesteś? Też... I gdzie ty? Gdzie? A tam leżysz. Co się dzieje? Aha. Aha. Ja tu biorę.
Dobra, let's see how many minutes we are recording. 15 minutes. Dobra, ej, 15 minut, to nie wiem, robimy coś jeszcze, czy kończymy?
Kończymy.
Dobra.
Jutro może coś będzie.
No, dobra, to jutro coś odwalimy. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to możecie zostawić suba, łapę oraz komentarz pod filmem.
No właśnie.
Wpadajcie do Szymona na kanał, link macie tam w opisie. I to tyle, nie? Trzymajcie się i do zobaczenia. Siema.